Cześć, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj bierzemy się za płytki, będziemy je docinać i kłaść na ścianę. Na razie kilka takich płytek dekoracyjnych w całości przyklejam na rozgrzewkę, ale za chwilę przejdziemy do tych właściwych płytek i do maszyny, której będę używał w tym filmie. Także przedstawię Wam ją, zobaczycie, jak mi to będzie szło. Także mamy tą maszynę, jest to przecinarka ręczna firmy YATO. Tak ona wygląda, dość spora maszyna. Na razie zaczynam od takiego cięcia próbnego. Będę mierzył, czy aby kąt prosty jest zachowany przy cięciu. Tutaj, jak widzicie, jest tutaj ta przykładnica równoległa, którą możemy sobie wyregulować idealnie, bo tam troszeczkę mi uciekało, ale po to jest ta oto właśnie regulacja tego zderzaka, aby sobie ten kąt prosty wyregulować. Także widzicie, tutaj sobie to poprawiam, blokuję i wykonuję kolejne cięcie, po którym dokonam pomiarów i to mi da obraz, czy tym razem wszystko jest ok. Dzięki tej przykładnicy oczywiście możemy ciąć płytki pod różnymi kątami do 40, od 90 do 45 stopni. No ja w mojej pracy tutaj będę wykonywał tylko cięcia pod kątem 90 stopni. Teraz już mam to wszystko ustawione. Jeszcze sobie sprawdzam, widzicie tutaj, czy nóż jest w tym samym miejscu na miarce. Wykonuję cięcie i sprawdzam z dwóch stron, czy wymiar się zgadza. Tym razem wszystko jest ok, mogę przejść do już cięć właściwych. Zresztą ta płytka też wylądowała na ścianie, bo zaczynam od ściany, gdzie będzie kolumna prysznicowa, także dwie pary płytek, tak po 30 parę centymetrów. No niestety jest troszeczkę, te mniejsze, które odkładam tu na stół, to jest odpad. Po środku będzie szła fuga z oryginalnymi krawędziami, a te krawędzie cięcia będą w rogu, tam gdzie silikon, także tutaj jest fajny, fajny moment, aby wyczuć tą maszynę, te cięcia. Ja to robię pierwszy raz, także to są zresztą pierwszy raz również kładę płytki. Nie ukrywam, że troszeczkę się tego bałem, ale już mnie to troszeczkę uspokoiło, bo jak do tej pory żadna płytka mi nie pękła. Bałem się, że będę miał dużo uszkodzonych płytek albo wyszczerbionych. Na razie jest po prostu super. Trzeba się nauczyć używać tej maszyny. Tak jak widzieliście, ma regulację kąta, ma również, jak widzicie, z prawej strony na przykładnicy poprzecznej zderzak, który się świetnie spisuje do jakichś cięć seryjnych, do których dopiero przejdziemy w kolejnych etapach, bo tutaj, tak jak mówiłem, to są płytki, które, no, krawędź cięta będzie pokryta silikonem, ale następne cięcia w dalszej części filmu będą płytkami, tak jak ja to mówię, środkowymi, czyli ta krawędź będzie widoczna i tam będę musiał się naprawdę postarać.
Tutaj cięcia są coraz lepsze. Na początku troszeczkę za bardzo naciskałem. Myślałem, że tak trzeba jakąś tam konkretną siłę dołożyć, a to wręcz przeciwnie. Siła powinna być naprawdę delikatna, żeby ten zarys noża był naprawdę delikatny. Resztę już robi sama maszyna. Jak widzicie, maszyna ma dwa takie blaciki, te szare są, te blaty są ruchome, za chwilę Wam to pokażę. To też ułatwia łamanie tych płytek. Widzicie, cięcia już są niezłe, a będą jeszcze lepsze, bo jak się okazuje, maszyna ma jeszcze kilka fajnych funkcji, nie tylko cięcie pod kątem. Tutaj widzicie, są te ruchome blaty.
Dobra, mamy to na takim etapie. Tutaj jest muszla już wstawiona, jeszcze nie jest przykręcona na stałe, trzeba dać uszczelkę, ale wczoraj wieczorem musiałem ją założyć. Tu jest podparta jak co dzień zresztą. Ale tak, tutaj te dekory już są tutaj zrobione. I tutaj te naroże. Tutaj jeszcze bym musiał jechać dociąć płytki z otworami. Ale tutaj jak dojdę do tego miejsca tutaj, to pojadę wtedy wyciąć również te. Tutaj również będzie taka rdza. No i takie dekory złote, podłużne między tą baterią, czy z lewej i z prawej strony baterii, to jeszcze zobaczycie. Także widzicie, no kupiłem ten chiński zestaw no nie poziomowania płytek, ale no wyrównywania płaszczyzny, że tak powiem. Także no nie wiem, no działa, że tak powiem, fajnie, fajnie podciąga płytki. Także na pewno ułatwia sprawę. Tym bardziej jak ktoś robi to pierwszy raz jak ja. Także nie, no ja jestem zadowolony. Wiadomo, troszeczkę mi to wolno szło, dlatego nie pokazywałem Wam tutaj, jak kładę te wszystkie płytki, bo się jeszcze tego uczyłem, to nie ma nic ciekawego. Tutaj chwilę będzie, później dalej będę kładł, to już mi będzie szło na pewno szybciej i lepiej, także to zobaczycie. Ok.
Ale wracamy do roboty, także kładę tu kilka płytek w całości. Tamte, co docinałem właśnie na tej ścianie prysznicowej, są już położone, to widzieliście. Tutaj pójdą płytki w całości. Tak jak mówiłem wcześniej, maszyna ma jeszcze kilka ciekawych funkcji, które no niestety ja poznałem w trakcie pracy, nie odrobiłem pracy domowej, znaczy nie przeczytałem instrukcji. No my faceci tak mamy, że rzadko ją czytamy, chociaż firma YATO wyszła temu naprzeciw i praktycznie każde urządzenie na swoim opakowaniu, na pudełkach ma instrukcję w skrócie. Te najważniejsze funkcje każdego urządzenia są przedstawione.
Przez czytelne piktogramy i tam też jest ta funkcja, o której za chwilę powiem. Wystarczyło to przejrzeć, później to sprawdziłem, faktycznie jest. Jak znajdę taki rysunek, to Wam pokażę, o co mi chodziło. Generalnie chodziło mi o ten docisk, co mówiłem wcześniej, że wystarczy delikatnie dociskać, ale to też idzie ustawić. Jak zobaczycie później, maszyna na tej prowadnicy głównej, po której chodzi cała rękojeść z nożem, na dwóch końcach tej prowadnicy ma po prostu regulację. Tak tutaj widzicie, jest ta prowadnica i na końcu ten czarny element spod spodu jest pokrętło, z drugiej strony jest taki sam element. Możemy sobie wyregulować ten nacisk właśnie noża pod odpowiednią grubość płytki, także za każdym razem po prostu ten nacisk będzie taki sam i to nam jeszcze bardziej ułatwi pracę, także warto o tym wiedzieć. Ja na to wpadłem dopiero gdzieś w tym momencie może. Także tutaj już docinam te płytki środkowe, zderzak ustawiony. Dla mnie ustawiłem, skali mi starczyło na tyle, żeby ustawić to, co zostaje, także to jest element, który będę wykorzystywał. Ta płytka środkowa, zobaczcie, ta linia cięcia już jest naprawdę bardzo dobra, jestem mega zadowolony. Szczerze Wam powiem, że nie zepsułem ani jednej płytki, nawet nie wyszczerbiłem, żeby rogu. Oczywiście zwracałem uwagę, aby zaczynać cięcie od samiutkiego początku, od połowy średnicy noża, rolki noża, a nawet czasami najpierw dawałem do tyłu, tak jakby ten nóż, że on spadał i dopiero przez całą płytkę. Nie wiem, czy tak się robi, czy się nie robi. U mnie to zadziałało, wszystkie płytki wyszły moim zdaniem bardzo dobrze, także nie wiem, czy to jest zasługa mojego talentu, <laughs> czy raczej no tego urządzenia, że jest po prostu no, proste w obsłudze nawet dla takiego amatora jak ja. Także tu widzicie, kładę te płytki tak zwane środkowe, tutaj któraś z tych krawędzi jest krawędzią ciętą przez tą maszynę. Ja jej w żaden sposób nie obrabiałem niczym, bo po prostu nawet nie mam jeszcze czym jej obrobić. Tutaj dokładam takie dekory, za chwilę zobaczycie, pod tym białą folią jest taka złota listwa. Z drugiej strony będzie taki sam dekor. Chciałem po prostu tak wycentrować tą baterię, dlatego pomysł na takie rozmieszczenie płytek. Zresztą ma on swój plus, minus. Fajnie to według mnie będzie wyglądało, wszystko jest symetryczne, ale przez zmianę planów zabrakło mi tych płytek, musiałem je domawiać. Za dużo tych odpadów po prostu powstało przez to, ale trudno. Płytki lada dzień będą na mieszkaniu, także wrócę do tej budowy. Na razie kładę tyle, ile mam. Także widzieliście, jak ta maszyna tnie. Ja naprawdę jestem mega zadowolony. Robiłem to pierwszy raz w ogóle kładę te płytki. Bałem się, że będę miał dużo odpadów, że dużo mi pęknie. Nic takiego się nie stało. Wyszło to bardzo dobrze, widzicie. Te dwie ściany będą w takim kolorze, reszta będzie jasna. Po drugiej stronie jest mozaika, to już mogliście widzieć na moim Instagramie.
Tak to mniej więcej na razie wygląda. Przed maszyną jeszcze poważna próba, bo podłoga to będzie płyta 60 na 60 gres, 10 mm gruby, ale to już Wam pokażę na Instagramie, gdzie Was serdecznie zapraszam. Także tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Cześć!